Witam Państwa serdecznie, Paweł Szczepanik, szkolenia z inwestycji giełdowych. W dzisiejszym nagraniu analiza 6 spółek. Zbliża się koniec miesiąca, mamy dziś 29 lipca 2020 roku, oglądamy notowania z 28 lipca. Materiał nagrywam jeszcze przed rozpoczęciem sesji giełdowej. Zauważmy, że spółka EcoExport wybija z półtorarocznej konsolidacji od 2015 roku, ani razu nie była powyżej czerwonej wstęgi. Górne ograniczenie wstęgi na 5,47 i jeżeli tak zamkniemy tydzień, a w tym przypadku miesiąc, ponieważ mamy koniec miesiąca, wchodzi nam sygnał kupna z targetem 9 zł. Stop loss dla pozycji 4,89, ale już zejście poniżej 5,47 będzie oznaką do niepokoju. Nie da się nie zauważyć formacji RGR na spółce Astarta. Zasięg z formacji to 41 zł 64 grosze i jednocześnie górne ograniczenie wstęgi na poziomie 17,91. Jeżeli uda się zamknąć miesiąc powyżej 17,91, wchodzi nam pozycja długa ze stop loss na 16,89. Ryzyko to tylko złotówka, a w potencjale do zarobienia ponad 20 zł. Zysk do ryzyka w tym przypadku 20 do 1. Zapłaci lub nie zapłaci, ale właśnie spółka MDG wybija czerwoną wstęgę. Zasięg z formacji 58 zł, stop loss dla pozycji 25 zł 99 groszy. Zauważmy, że jest to pierwsze wybicie wstęgi od 2017 roku. Po raz pierwszy od 2017 roku sygnał kupna został wygenerowany na spółce AWM. W tej chwili mamy jeszcze opór na 1,07 i jeżeli zostanie pokonany, to zasięg minimalny ruchu to 4,54. Stop loss dla pozycji długiej na ten moment to 66 groszy. Nie zapominajmy jednak, że kluczowe będzie zachowanie spółki wokół bardzo istotnego oporu na cenie 1,07. Wybicie 1,07 powinno spowodować wejście spółki w impuls. Przed swoją szansą stoi spółka ELT. Właśnie ma miejsce wybicie czerwonej wstęgi i jeżeli uda się zamknąć miesiąc powyżej ceny 6,96, to mamy sygnał kupna z targetem wstępnym do 12 zł. Stop loss dla pozycji 5,93. Zejście poniżej tego poziomu powinno nas poważnie zaniepokoić. Spółka ENI. Poważny opór na poziomie 1,19. Zobaczmy, jak bardzo silnym oporem jest górne ograniczenie wstęgi. Jest to szczególnie istotne o tyle, że od 2014 roku spółka ta nie była ani razu powyżej tejże wstęgi. Zatem wybicie poziomu 1,19 generuje sygnał kupna. Dla tych, którzy chcą aproksymować wybicie poziomu pochodzącego z większej ramy czasowej, zauważmy, że na wykresie w mniejszej ramie czasowej już mamy wybicie powyżej czerwonej wstęgi. Jest to o tyle interesujące, że spółka nie była ani razu powyżej czerwonej wstęgi od 2015 roku, zatem od ponad 5 lat. W związku z tym dla tych, którzy chcą zajmować pozycję już teraz, stop loss znajduje się na poziomie 83 grosze.
na koniec tygodnia. Nie zapominajmy jednak o tym, że bardzo istotny opór z większej ramy czasowej znajduje się na poziomie 1,19 zł. Metodologia, którą się posługujemy, to międzyinterwałowa analiza wstęg, których jestem autorem, poparta formacjami i setupami. Co mam na myśli, mówiąc o formacjach i setupach? Jest to m.in. moja autorska formacja, która nazywa się Święty Graal. Możemy ją zobaczyć przykładowo na spółce Biomet. Polega ona na tym, że wchodzimy wewnątrz czerwonej wstęgi i w momencie wyjścia powyżej czerwonej wstęgi otwieramy pozycję długą, w tym przypadku po cenie 4,15 ze stop lossem w obrębie czerwonej wstęgi, w tym przypadku na 3,34. Drugą spółką, która miała taki układ, to Biomaxima, sygnał kupna po 26,31, powrót nad czerwoną wstęgę ze stop lossem na dnie świecy w obrębie czerwonej wstęgi na zamknięcie tygodnia. Sygnał kupna 26,31 ze stop loss 23,61. Jak zatem widzimy, jest to układ praktycznie 100% mechaniczny. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do kolejnego nagrania.